Akademię Piłkarską Stadionu Śląskiego wspiera firma Nice, producent automatyki do bram i rolet.
Oddaj zdrowie w dobre ręce.
Miesiąc rozgrywek w pierwszej wojewódzkiej lidze trampkarzy kategorii C dwa za nami. W zmaganiach świetnie radzą sobie piłkarze Stadionu Śląskiego z rocznika dwa tysiące dziesięć. Podopieczni trenera Piotra Bryka w sześciu meczach uzbierali trzynaście punktów. W minioną sobotę w meczu na szczycie mierzyli się z pierwszą w stawce Śląską Akademią Piłkarską. Zieloni chcieli wygrać i zmienić w fotelu lidera swojego rywala. Mecz odbywał się na bocznym boisku Stadionu Śląskiego, ale to nie Zieloni byli jego gospodarzem. Gospodarzami byli zawodnicy Śląskiej Akademii Talentów i to oni w siódmej minucie po serii rzutów rożnych mieli okazję na to, by wynik otworzyć. Oba zespoły, jak to w meczu na szczycie, podeszły do siebie z dużym respektem, a przez to nieco brakowało sytuacji bramkowych. To jedna z tych dla Stadionu, dośrodkowywał Michał Kondrat. Nie udało się sięgnąć piłki zamykającemu akcję Jakubowi Plucie. dwudziesta trzecia minuta, przy piłce Stadion Śląski. Dobrze na pozycję wychodzi Michał Kondrat. Dostał niezłe podanie, ale nieco szybciej do piłki dopadł golkiper gospodarzy. Do przerwy w Chorzowie bez bramek. Po zmianie stron w czterdziestej piątej minucie okazję na to, by rezultat otworzyć, mieli piłkarze Śląskiej Akademii. Uderzał na bramkę Stadionu Gabriel Zok. Świetnie między słupkami poradził sobie jednak Alperen Ozdemir. W sześćdziesiątej szóstej minucie Stadion Śląski wykonywał rzut wolny. Spora odległość nie wystraszyła Błażeja Piekło, który dostrzegł, że z bramki wysunął się nieco golkiper Ślapu i perfekcyjnym uderzeniem wpakował mu piłkę za kołnierz. Od tego momentu Stadion Śląski wygrywał jeden zero. Goście szukali okazji do tego, by wyrównać, ale tych okazji mieli nieco mało. To uderzenie zza pola karnego Antoniego Odelgi, ale spokojnie obronił je Alperen Ozdemir. siedemdziesiąta trzecia minuta, atakuje Stadion Śląski z prawego skrzydła, dośrodkowuje Adam Bryzek, piłkę wybijają piłkarze gospodarze, ale ta wpada pod nogi Jakuba Pluty, który świetnym strzałem lewą nogą podwyższa prowadzenie Stadionu Śląskiego. Na kilka minut przed końcem tego starcia w naprawdę dobrej sytuacji znaleźli się piłkarze trenera Piotra Bryka. Już w doliczonym czasie piłkarze Zielonych mogli mieć na koncie gola numer trzy. Miłosz Bujny uciekł obrońców przeciwnika, ale defensorzy Ślapu na tyle skutecznie próbowali go gonić, że uniemożliwili zawodnikowi Stadionu oddanie strzału. Gdy wydawało się, że wynik raczej zmianie już nie ulegnie, rzut karny wywalczyli piłkarze gospodarzy. Z jedenastu metrów pewnym uderzeniem popisał się Paweł Pańczyk zdobywający gola honorowego dla ekipy dotychczasowego lidera. Na więcej piłkarzom Ślapu zabrakło już czasu. Stadion Śląski Chorzów pokonał Śląską Akademię Piłkarską i to on został liderem pierwszej wojewódzkiej ligi trampkarzy kategorii C dwa.
Oba zespoły podeszły ze sobą do siebie z, z dużym respektem i tych sytuacji bramkowych w tym meczu nie było jakoś bardzo dużo. Widocznie takie było, takie było nastawienie na ten mecz, widocznie taki był plan. Mieliśmy jakiś swój pomysł na ten mecz i myślę, że myślę, że w, w dużej większości go zrealizowaliśmy. Także no, skrót nie będzie obszerny, bramki ładne faktycznie. No nic, tylko się jakby cieszyć z wyniku, cieszyć z zaangażowania chłopaków. No a z gry poprawimy to, żeby za tydzień to wyglądało trochę lepiej, trochę atrakcyjniej dla oka. No. Obie drużyny mniej więcej wiedziały, czego się po sobie spodziewać. Wiem, że gdzieś tam trener był na naszych meczach i ja widziałem spotkania Śląskiej Akademii Piłkarskiej, także na początku to wyglądało tak trochę takie szachy. Z biegiem czasu, szczególnie początek drugiej połowy, zrobiło się taki trochę mecz box to box. Okej, nie było znowu jakichś stuprocentowych sytuacji z tego, ale mecz się bardzo otworzył. Była akcja od jednego pola karnego do drugiego, po czym tak w okolicach znowu pięćdziesiątej piątej, sześćdziesiątej minuty, no i po bramce, która też zmieniła trochę obraz meczu, w sensie takim, że, że Ślap już wtedy miał dużo częściej piłkę przy nodze. No to wtedy już znowu wróciliśmy do tego takiego bardziej kompaktowego ustawienia, bardziej trzymaliśmy się tych przestrzeni w bronieniu. No i to zadziałało. Graliśmy bardzo atrakcyjne mecze, bo mecz z Górnikiem zagraliśmy bardzo dobrze. Mecz z Rekordem obfitował w bramki. Szkoda, że więcej było dla Rekordu. Także tak jest. To nie jest tak, że powiem szczerze, że to jest siódma kolejka. To był pierwszy mecz, w którym więcej czasu spędziliśmy w obronie średniej bądź niskiej niż wysokiej. Dotychczasowe mecze, niemalże cały mecz staraliśmy się grać tą obroną wysoką. Tu dzisiaj pomysł na to był trochę inny. No co, no też nie można być przewidywalnym, trzeba coś zmienić w naszej grze i, i dzisiaj to funkcjonowało. A to, że zostaliśmy liderem, rozmawialiśmy z trenerem Śląskiej Akademii Piłkarskiej przed meczem i śmialiśmy się, ile jeszcze potrzebujemy punktów do utrzymania, i ja, i on, żeby sobie to matematycznie zapewnić. Także ta liga jest bardzo wesoła, bardzo atrakcyjna. W każdej kolejce ciężko przewidzieć, jakimi rezultatami się te, te mecze skończą. No ale o to w tym chodzi, takie ma być środowisko dla rozwoju, jeszcze do ich rozwoju. Jeśli mecze są zacięte, to, to nic tylko się cieszyć.
Cały świat już wie, Stadion wygrał mecz, słychać głośny śpiew, my bawimy się. Stadion! Stadion! Stadion, stadion, stadion!